Witajcie kochani, z tej strony Zero Play. Wreszcie tak długo oczekiwany vlog. Jestem. Kochani, podstawowe informacje na mój temat. Ja jestem Michał, mój kanał to Zero Play. Kurczę, słuchajcie, jestem z Łodzi, tak? Jestem na studiach na Uniwersytecie Łódzkim. Studiuję geografię. Co ja, nie wiem. Lubię jeździć na rowerze, lubię motoryzację, gry komputerowe, tak jak pewnie zdążyliście zauważyć. No to może tyle takich zwykłych informacji. A teraz dalej co o kanale. Kanał tak naprawdę istnieje już coś około miesiąca, jakoś tak myślę już jest. Mam na razie 19, około tak 19-20 myślę subskrypcji w tej chwili. Pomysł na stworzenie kanału pojawił się, o Jezus, szmat czasu temu. Ten kanał był, on był po prostu w tej formie, jakie widzicie teraz tam, że miałem to logo, tak, w tle to Zero Play, to było już przez jakiś czas dość długo. A teraz po prostu tak mniej więcej po pierwszej sesji studiów miałem trochę wolnego czasu i postanowiłem sobie, że kurczę, trzeba to ruszyć, trzeba zacząć nagrywać. No i po prostu zacząłem nagrywać tą serię Battlefielda, którą teraz macie, którą wrzucam. I po prostu w ten sposób ona tam zaczęła się rozwijać, tak, wy zaczęliście komentować, dziękuję wam z całego serca za te wszystkie komentarze, bo one naprawdę budują i one naprawdę dają mi takiego powera do tego, żeby tworzyć dalej te filmy. No i słuchajcie, potem jeszcze ten vlog informacyjny z wieczornego grania, tak, który też został bardzo pozytywnie przyjęty i bardzo dziękuję wam za to. Zamierzam rozpocząć teraz kolejną serię z Hitmana, którą wam już obiecałem. Po tym vlogu postaram się wam nagrać unboxing Hitmana, ponieważ przyszło mi takie wielkie pudło z kolekcjonerską edycją Hitmana, słuchajcie, także tam jest parę różnych fajnych rzeczy zawartej w tej kolekcjonerskiej edycji, także postaram wam się zrobić unboxing, tak to się chyba dobrze mówi, unboxing właśnie i No, rozpakuję tego Hitmana, ja już go sobie zainstalowałem na konsoli, tak żeby już nie musieć tego wszystkiego ściągać i postaram się wrzucić. Myślę, że tak jak dzisiaj nagrywam tego vloga, tak wczoraj był chyba jeden odcinek z Battlefielda, to dzisiaj jak 1 kwietnia nagrywam tego vloga, to będziecie mieli najpierw tego vloga, potem unboxing, no i może później jakieś odcineczki właśnie albo z Battlefielda, albo właśnie z Hitmana, także to na pewno będzie fajne. Co jeszcze? No, zamierzam na pewno nagrywać więcej jakichś nowych serii, jakichś nowych vlogów, może jakiś Q&A, jak zaproponujecie coś w komentarzach, tak? Chciałem bardzo też podziękować swojemu koledze, który strasznie mi pomaga tutaj w ogarnięciu tego kanału i podsyła mi wiele pomysłów właśnie na temat tego, co mogę ze sobą zrobić, co mogę zrobić z kanałem, tak? I on właśnie tu mi bardzo pomaga i właśnie chciałem Ci bardzo podziękować, Kuba. Czy mam znajomych? Tam się przewinęło pytanie u widzów, tak? Takie w ogóle jakieś tam o moje w ogóle życie i tego, jak to wszystko wygląda, no to tak, studiuję, no jak się studiuje, to wiecie sami, że albo nie wiecie jeszcze, że na pewno ma się zawsze jakichś znajomych albo kolegów, którzy też studiują i wiecie, zawsze jest jakaś impreza albo coś takiego, no to jednak tak czy inaczej ma się jakichś znajomych. Czy mam przyjaciół? Wiecie co? Ja w swoim odczuciu uważam, że żeby mieć przyjaciela, to jednak trzeba czegoś naprawdę dużego. Ja przez pewien czas wydawało mi się, że to jest mój przyjaciel, że mam jednego przyjaciela, ale okazało się, że to jest totalnie nieprawdziwe i sztuczne i strasznie toksyczne, więc na razie nie mam żadnych przyjaciół, tak? Mam dobrych znajomych, mam naprawdę dobrych znajomych jeszcze z podstawówki i z gimnazjum, z którymi naprawdę tak się trzymam i czasami idziemy na jakąś imprezę, czasami jak się spotykamy, jakimś piwie coś i zawsze pogadać, to jest naprawdę fajne. Także mam znajomych, tak, na pewno dobrych znajomych, czy przyjaciół, no muszę sobie znaleźć jeszcze jakiegoś takiego naprawdę przyjaciela, któremu będę mógł w 100% zaufać. Co jeszcze? Zamierzam też na pewno tutaj wypisałem sobie gry, jakie zamierzam kupić, bo gram na PS4, tak? Moją wyjściową właśnie formą jest PS4, ponieważ zawsze ja konsolę miałem, tak, komputer mam laptopa, tak, ale ten laptop to jest, no, do grania niestety nie jest za najlepszy, tak?
Więc po prostu ja zawsze będę wychodził z gier, które są na konsolę, później jak, nie wiem, może kiedyś jak kanał się bardzo dobrze rozwinie i po prostu będę miał jakieś dobre środki na to, albo jakieś jakąś po prostu, czy już będę miał wystarczającą ilość też subskrypcji, tak, no wiecie, no to wszystko zależy od was, tak, ile będziecie, jak dużo was będzie, to obiecuję wam, że jakie wasze jest zaangażowanie w to, jak mi tam radzicie, pomagacie, tak, to ja na pewno też będę dbał o was, tak, i myślał i pomagał, tak. Także ja na razie gram na PS4, gram na PS4, tak, mam parę gier, mam Wiedźmina, mam Battlefielda właśnie, mam dwa Asasyny, mam Syndicate'a i Unity. Mam teraz już też Hitmana, tak, Watch Dogsa, Mad Maxa. Tam kolega też mi pożyczył Battlefronta. Także słuchajcie, jeżeli chcecie jakąśkolwiek inną serię, też mam też GTA, tak jak wam pokazywałem. Także ja po prostu nie brałem się za serię z GTA czy serię z Wiedźmina, bo to są bardzo duże produkcje i jakby realizowanie tych materiałów no, pochłonęłoby bardzo dużo czasu. Battlefield jest takim, pomyślałem sobie, że kurczę, ta kampania z Battlefielda jest dość krótka, w miarę tu taka fajna, bo nie jest taka bardzo wymagająca od gracza czy też od widza. I pomyślałem sobie, że to będzie fajna taka seria na początek. Drugą serią będzie Hitman, który też jest dość fajną serią i taką nie jest taka bardzo, niedużo nie wymaga też. Tam jest trochę planowania, jest też trochę takiego jakby myślenia strategicznego, ale jest to bardzo fajna seria i myślę, że Wam się spodoba. Ja wiem to ze swojego doświadczenia, ponieważ grałem w betę, ponieważ z okazji tego, że jestem członkiem PlayStation Plus na PlayStation Network, to po prostu miałem dostęp do tej bety i grałem sobie w tą betę, ograłem sobie tą betę. Także wiem, jak to mniej więcej ta rozgrywka tam wygląda, także myślę, że te pierwsze odcinki będą naprawdę dobrze ogarnięte, a potem się zobaczy, tak? Także no pokazywałem, mówiłem wam już, że tutaj jest ten Assassin Syndicate, tak, jeszcze Assassin Unity, Wiedźmin 3, tak, jak w czerwcu wyjdzie nowy dodatek, to nie wiem, napiszcie mi w komentarzach, czy będziecie chcieli z tego dodatku nową serię, czy będziecie chcieli od razu z całego Wiedźmina, bo powiem wam szczerze, że teraz jeszcze jest dużo czasu do czerwca i myślę, że może nawet byśmy się zamknęli też w jakby... Ja bym jeszcze raz przeszedł tego Wiedźmina. Ja wiem, że to nie będzie to, co za pierwszym razem, no ale <laughs> słuchajcie, no jak przechodziłem za pierwszym razem Wiedźmina, to jeszcze o tym nie myślałem. Ja mam wszystkie dodatki do Wiedźmina, jakie wyszły. Mam Serce z Kamienia, mam wszystkie tam dodatki tych z pancerzy, zbroi, misji, tego wszystkiego, także słuchajcie, na wypasie, bo ja z ojcem uwielbiamy grać w i Asasyny, i Wiedźminy, także naprawdę myślę, że jeżeli chodzi o Wiedźmina, to To jeżeli wy będziecie chcieli też żeby ten nowy dodatek bym ograł, tak, albo nawet może i całą serię, jeżeli się pokaże odpowiednia ilość komentarzy, które mnie po prostu zachęcą albo powiedzą, że kurczę, że głównie mój kanał będzie chciał tego Wiedźmina, no to ja go po prostu zrobię, no. <laughs> Będę musiał się do waszej prośby dopasować i z wami zgodzić, tak, no, to wy macie rację, a nie ja w końcu. No, zamierzam też ze znajomymi właśnie, bo mam znajomych, kurczę, którzy mają też PS4 i planujemy, że jak wyjdzie nowe Dead Island, to też będziemy sobie to ogrywali właśnie razem z ekipą właśnie moich znajomych, będziemy sobie to ogrywać. Ja będę nagrywał rozgrywkę naszą wspólną. I myślę, że to też taka seria, może kampania, jeżeli w Dead Island będzie, ja nigdy w Dead Island nie grałem, także nie potrafię się tutaj teraz wypowiedzieć. Może jakaś kampania jak będzie, to też ją przejdziemy, tak? Uncharted 4 wychodzi. To jest wielka produkcja. Ja grałem w Uncharted trójkę i po prostu kocham Uncharted. Od trójki, jak grałem w Uncharted trójkę, to ją po prostu kocham. Jedynki i dwójki nie ogrywałem, ponieważ no nie miałem wcześniej tych części. Nie kupowałem Drake's Collection, bo wydaje mi się, że to jest taki trochę krok w tył, bo jednak przy trójce się świetnie bawiłem na PS3 i myślę, że czwórka daje mi jeszcze więcej jakby frajdy. A obejrzałem się sobie za to na właśnie gameplayach właśnie jedynkę i dwójkę i ta jedynka mi się wydaje, że to jest strata pieniędzy, <laughs> jeżeli ją ktoś kupił. No wiadomo, że pierwsze części gier nie są zawsze jakieś świetne, tak? Ale tak, to mniej więcej wygląda. Na wieczornym graniu możecie mi też napisać, co byście chcieli, żeby się na wieczornym graniu pojawiło, czy na przykład GTA, czy też Just Cause, którego też posiadam. Czy żeby się on się pojawił, tak? No bo to wiecie, no z Just Cause'a robić serię, no można zrobić serię z Just Cause'a, ale wiecie, no tam ta kampania jest po prostu tak totalnie drewniana, że aż śmieszna. W sumie można byłoby z tego zrobić, tak? No to wszystko napiszcie w komentarzach, z czego byście najbardziej chcieli, żebym tutaj serię zrobił, czy tam właśnie z Wiedźmina, czy z GTA, czy z Just Cause'a, czy z jakichś asasynów, także możecie mi powiedzieć. Z NFS-a też mogę zrobić serię, bo ja uwielbiam ścigałki, po prostu uwielbiam ścigałki. Wychowałem się na Most Wantedzie tym pierwszym i na Gran Turismo na PlayStation 2 i PlayStation 3, no i na PlayStation 3, także słuchajcie, no to są po prostu, ja uwielbiam ściganki, także jak będziecie chcieli jakąś ścigankę, właśnie jakiegoś NFS-a, też zbierałem się do tego, żeby kupić The Crew, ewentualnie Wild Run, bo słyszałem, że jest super ekstra i naprawdę fajne. Ale no słuchajcie, no napiszcie mi w komentarzach, co byście chcieli, żeby się pojawiło. To ja na pewno coś o tym pomyślę, powiem może w jakimś vlogu, powiem też w jakimś Q and A-u, tak. Także napiszcie, co byście chcieli, żeby się pojawiło. Także no to tyle tak naprawdę, tak. Słuchajcie, no wydaje mi się, że wyczerpałem temat.
Także do zobaczenia w jakimś kolejnym odcineczku, tudzież na unboxingu, który powinien się niedługo pojawić. Do zobaczenia. Pa, pa.